Cześć ludziska, z tej strony Maxim. Dzisiaj piętnastominutówka poświęcona grze Call of Duty Modern Warfare trzy, czyli Call of Duty Modern Warfare trzy tak naprawdę. Będziemy mieli tutaj właśnie do czynienia z tytułem kontrowersyjnym z racji tego, że bardzo dużo opinii jest o tym tytule. Ja wam powiem, jak ja to widzę, to mojego punktu tutaj gry, bo tak naprawdę grę mam od bardzo niedawna, a jest gorąco jak diabli, także młody mi marudzi i płacze, więc nie mam zbytnio czasu siedzieć i nagrywać tutaj gameplaye. Nie mam czasu, żeby sobie nawet pograć w tej chwili. Dlatego jestem gdzieś tam, nie wiem, w którejś siódmej czy w ósmej misji tutaj tak naprawdę. Ja pokazuję wam jedną tutaj z takich, które już przelazłem i są w miarę takie do pokazania. Jak to bywa w serii Call of Duty, tak naprawdę mamy tutaj jakby ukazany konflikt z kilku oddziałów. Także będziemy kilkoma postaciami tutaj prowadzić swój bój. Jak widzicie, grafika jest troszkę lepsza od Modern Warfare dwa. Jest lepsza od Modern Warfare dwa, tak powiem, ale bez żadnych tutaj rewelacji tak naprawdę graficznych, bez jakichś tam fajerwerków, bez dużych skoków, tak może powiem. O. Jeżeli chodzi o fabułę, jakaś ona jest, ale jest ona, jak to bywa w serii Call of Duty, bardzo chaotyczna i tak naprawdę jest ona tu trzecim planem. Ważne, tak mi się wydaje tutaj twórcy tej gry, jak to bywa na tego typu produkt, żeby było głośno, żeby było dużo chaosu, żeby było bardzo dużo akcji. I tak jest tutaj. Tak jak mówię, innowacji do, w tej chwili nie doświadczyłem do poprzednich części Call of Duty, jakichś takich mocno innowacyjnych, żeby po prostu coś mnie zaskoczyło. Bardziej traktuję w tej chwili do tego momentu, do którego przeszedłem, to jak dodatkowe misje do singla, do Call of Duty Modern Warfare dwa. Ale nie znaczy to, że tutaj nie można się bawić. Jeżeli ktoś lubi solidną dawkę wyżywki, jeżeli ktoś lubi A D H D shootery, czyli lubi czasami się wyżyć przy danych tytułach, niekoniecznie gdzieś tam taktycznie podchodzić, się czaić, czy tam myśleć nad tym, co się robi, tylko tak naprawdę nastawić się na naprawdę multum, multum akcji, to ten tytuł mu się będzie podobał. Jeżeli podobały mu się inne części Call of Duty i mają tak naprawdę świadomość tego, że tutaj nie ma zbyt dużo zmian, tylko jakby twórcy odcinają w dalszym ciągu kupony, tworząc jakby następne misje do Modern Warfare tak naprawdę od jedynki, to myślę, że też im się ta gra tak będzie podobać. A jeżeli ktoś czeka na jakąś właśnie dużą dawkę innowacji, na jakiś mega poprawiony silnik graficzny, to niech zapomni. Gra tak naprawdę nie jest zła. No tutaj ludzie strasznie narzekają na, na brak tej innowacyjności, na brak tych, e, tych technicznych. O kurczę, zabili mnie, bo się zagadałem. Ale tutaj przy tej grze naprawdę jest mega ciężko, żeby komentować e, i skupiać się porządnie na grze. No i wracam, bo żebym się nie zamotał. Dużo ludzi właśnie narzeka tutaj na ten brak tej innowacyjności, ale tak naprawdę jest to stare, dobre Call of Duty. Także jeżeli ktoś lubi tego typu tytuły, to na pewno będzie zadowolony z solidnej porcji akcji. Oczywiście grę należy traktować z przymrużeniem oka, nie ma tutaj... O fuck, znowu padłem. Nie ma tutaj jakichś tak naprawdę zbytnio doszukiwań się do jakichś realnych sytuacji, bo, bo oczywiście tutaj tak naprawdę ci nasi bohaterowie, którym, którymi sterujemy, to tak naprawdę potrafią obsługiwać wszystko, jeździć wszystkim, tak naprawdę brakuje im tylko umiejętności robienia na drutach sweterków i posługiwania się wibratorem, a tak naprawdę robimy tutaj wszystko, byle żeby było naprawdę bardzo efektownie. Oczywiście skrypty też są. Ja akurat nie jestem przeciwnikiem skryptów. To jest akurat taki typ gry, że mamy się czuć filmowo i mamy się czuć naprawdę w jakąś tam mega akcję, w mega e, rozpierduchę i tutaj tak jest. Wiadomo, że jest to naiwne i jest to tak naprawdę e, głupie, że cały czas, można powiedzieć, wszystko dzieje się na ostatni moment. Jeżeli coś się rozpieprza, to e, oczywiście musi to być na naszych oczach, uruchamiane odpowiednim skryptem. W ostatnim momencie wszystko się musi dziać, przed nami się musi samochód rozwalić, gdzieś tam przed nami musi się pociąg wykoleić. Oczywiście my gdzieś biegniemy, sto osiemdziesiąt dziewięć pocisków hula dookoła, trzysta siedemdziesiąt dziewięć rakiet. Do tego oczywiście, teraz będę mówił, żartował przenośnie, oczywiście stado słoni, oczywiście ufolutki do tego, Yeti gdzieś przebiega, kurczę, z maczetą, jeszcze gwiazdki ninja ktoś rzuca, oczywiście wszystko w jednym czasie, także tutaj jest naprawdę taki podejście, można powiedzieć, ja bym to przyrównał do starych gier arcade, że byle żeby było efektownie i byle żeby było widowiskowo. Tak naprawdę dużo ludzi strasznie narzeka na te Call of Duty, przeważnie ludzie z obozu Battlefielda. Ja oczywiście, tak jak mówię, jestem obiektywny, bo ja lubię i jedną, i drugą grę, dlatego jak zawsze ja zachęcam Was, żebyście sami wybrali. Battlefield jest bardziej taktyczny, bardziej spokojny. Tutaj mamy solidną dawkę rozpierduchy, także dla każdego coś miłego, co kto lubi. Jeden będzie lubił to, drugi będzie lubił tamto.
I tak jak mówię, wszyscy narzekają, że odwracają się od Call of Duty, bo, bo małe zmiany, bo mało jest skok graficzny, nie ma tam jakichś tam powiedzmy technicznych usprawnień, że tak naprawdę mało innowacyjności, a ta gra się sprzedaje doskonale na całym świecie i mimo narzekań graczy, że tak naprawdę o, bo, bo, to, bo to jest kicha, bo w ogóle i bo nie ma zmian, to i tak to wszyscy kupują. Nie mówię wszyscy, ale duża część ludzi kupuje. I część z was, którzy są przeciwnikami, i tak gdzieś podejrzewam, nie mówię, że wszyscy, bo na pewno są wyjątki, i tak sobie załatwią tą grę, choćby przejść tego singla, żeby przejść tego kolejnego singla. I ja jestem pewien, że kolejne części Call of Duty, nawet jak nic nie będą zmieniać, choć ja tego nie pochwalam, bo, bo moim zdaniem twórcy nie powinni odcinać zbyt dużo kuponów od danej produkcji, tylko tak naprawdę tworzyć nowe gry. Choć z tym bywa różnie, bo z miłą chęcią bym sobie pograł przykładowo w grę, em, która jest bardzo dobra, tylko w innych realiach, bez koniecznie jakiejś poprawionej grafiki czy innowacji. E, z miłą chęcią pograłbym grę, w grę przykładowo coś w stylu Heavy Raina, z tym, że z całkiem inną historią, z całkiem inną jakąś rewelacyjną fabułą, z innymi postaciami, ale na tej samej mechanice, na tej samej e, tak naprawdę grafice, która i tak swoją drogą jest bardzo dobra. Dlatego, no tak mówię, kwestia podejścia was samych. A tak jak mówię, Call of Duty jest już tak wyrobioną tutaj marką, że czy tak, czy tak ludzie na całym świecie będą to kupować, czy tego chcecie, czy nie. Ja mówię, no ja jestem przeciwnikiem małych zmian w produktach przez kilka lat, no ale jest jak jest, wiecie, że ten rynek też u niektórych parszywieje twórców. Tak naprawdę widać czasami, że liczy się tylko i wyłącznie kasa. Dobra, <laughs> widzę, że udało mi się nie zginąć, gadając cały czas. Oczywiście w tej grze też mamy dość duży content zawarty. Tak naprawdę oprócz tego singla, singla A D H D, którego tak mogę nazwać, ale tak jak mówię, wybierajcie sami. Ja, ja powiem szczerze, że lubię Call of Duty za to, że od czasu do czasu po prostu mogę się wyżyć. A Battlefielda lubię, że mogę sobie pograć, tak jak mówię, na spokojnie, gdzieś coś zaplanować, fajnie z ekipą też pograć. No i e, co tutaj miałem gadać? Mamy tutaj duży content zawarty. Oczywiście mamy tutaj też trofea. Em, mamy tutaj, tak jak w poprzednim Modern Warfare, mamy Special Opsy, czyli dodatkowe misje. Nie ma tutaj trybu zombie, jak to jest w Black Opsie, ale mamy, tak jak mówię, wrócił Special Ops. I mamy tutaj zamiast właśnie tego trybu zombie, mamy tryb przetrwania, czyli odpieramy kolejne fale przeciwników. Oprócz tego oczywiście mamy multiplayer. Ja Wam wszystko pokażę w innych filmikach dotyczących tego tytułu. W tej chwili pokazuję Wam stricte singiel. Jak widzicie, tak jak mówię, choćbyśmy przechodzili kolejną misję do Modern Warfare dwa w poprawionej trochę grafice, Tak to wygląda. Zaraz zobaczycie, że będzie tu akcja z pociągiem. Ja jeszcze muszę czy tak, czy tak całą ją sobie przejść. Ja tutaj wybrałem wam po prostu jedną z takich misji, gdzie, gdzie mamy kilka efektownych rzeczy, ale też żeby nie była aż za bardzo taka, żeby spoilerować. Czyli taka poszczególna misja. A w innych filmikach, tak jak mówię, pokażę wam czy ten tryb przetrwania, czy special opsy. Tylko muszę sobie jeszcze ten tytuł czy tak, czy tak skończyć. Nie wiem, kiedy to nastąpi, bo tak jak mówię, jest gorąco, młody marudzi. Bardzo rzadko teraz gram. Dobra, no i wsiadamy do samochodu, jak to było w serii Call of Duty. E, musi być efektownie, musi być, musimy być w centrum wydarzeń. E, co mnie dziwi, e, ta seria tych trójek tak naprawdę, Battlefield trzy i Call of Duty Modern Warfare trzy, <laughs> jakoś tak e, mykło, że tutaj mamy akcję z pociągiem, tutaj mamy akcję pociągiem, z pociągiem. Oczywiście, jak widzicie, w ostatnim momencie gdzieś unikamy pociągów, które jadą do nas na czołowe zderzenie. W tej chwili ja ostrzeliwuję ten pociąg, przynajmniej staram się, bo tutaj gadam jak najęty i staram się skupiać, żeby głupot nie gadać, ale być może zaraz zobaczymy kolejną taką akcję ze skryptem, że niby pociąg na nas jedzie i oczywiście w ostatnim momencie musimy wie, wyjść, wiecie, wyjść z tego żywi. Takich akcji tu mamy sporo, ale tak jak mówię, no kwestia co kto lubi. A, a ludzie na stacji. Tu też właśnie mamy na początku, przy wyborze jakby, przy zaczęciu gry mamy możliwość wybrania, czy chcemy pominąć sceny kontrowersyjne. Powiem szczerze o, o, to, o tym, o czym mówiłem wam przed chwilą, czyli pociąg na czołówkę w ostatnim momencie musimy e, zjechać gdzieś na bok. No i mamy tą tak, taki wybór, czy chcemy pominąć te szokujące sceny. No w tej chwili jestem w tam którejś misji i tak naprawdę nic szokującego tak jakoś nie widziałem, żeby coś było jakieś mega szokujące. Okej. Jak widzicie, gra jest też w polskiej wersji językowej, ale w sensie w spolszczeniu kinowym, czyli mamy tutaj napisy, jak to bywa w serii Call of Duty bez dubbingu. No i patrzcie, pociąg się wykoleja, no i to wszystko się musi dziać oczywiście przed naszymi oczami, wagon się przed naszymi oczami rozpieprza, zaraz dalszy, dalsza część pociągu też przed nami musi się rozpieprzyć, bo musimy wszystko ładnie widowiskowo tutaj oglądać. Ale tak jak mówię, no ja teraz gadam tak, żeby wam to tutaj przedstawić, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Ja czasami też lubię właśnie taką solidną dawkę wyżywki. No i jakiś mamy kolejny skrypcior, gdzieś tam się budzimy. Łubu dubu. Gdzie jest nasz tu prezes klubu? Dobra, ja się za ten czas napiję, zanim on się pozbiera tutaj.
Musi pomrugać, nie?
Bravo six, come in. Bravo six, do you copy?
Okej, zbieramy się. Zaraz nam się ekran tutaj wyostrzy. Jeszcze jesteśmy zamroczeni.
The train's done in under Westminster. Those bastards were using it for transport.
No i będziemy się przedzierać tutaj
The trucks are headed in your direction. Get topside and
przez pociągi.
Copy. Come on, lads. Looks like it's just us.
Czyli to samo co w Battlefieldzie. Jeżeli chodzi o sterowanie, bo o tym zapomniałem wam powiedzieć, to tak naprawdę ci, którzy lubią Call of Duty i którzy grali w Call of Duty, poczują się jak ryba w wodzie, bo tu sterowanie, można powiedzieć, mamy identyczne. Czyli standardowo mamy możliwość aimowania, mamy możliwość odrzucania granatów, wiadomo, zmiany na dwie bronie, mamy granaty, oczywiście przeróżne skrypty tutaj też obsługujemy jakimś tam klawiszem, który nam każą nacisnąć, przeważnie kwadratem. Jak widzicie, też jest ten tryb, jak to bywa we wszystkich praktycznie nowych shooterach, czyli jeżeli mamy mało energii, wystarczy mało energii, mało życia, zostaliśmy postrzeleni, wystarczy się schować na kilka sekund i tak naprawdę wszystko wróci do normy, czyli nieśmiertelny cztery, ostatnie starcie. Tutaj się przedzierają, widzę następne zastęp, zastępy wroga nam tutaj wchodzą w paradę. O, widzę reklamy. Ciekawe, ile zapłacili za możliwość umieszczania, umieszczenia reklamy w tym tytule. Podejrzewam, że sporo. Jeżeli ten tytuł ma taką tak naprawdę statystykę sprzedaży. Ja tutaj koszę, tak jak mówię, może niezbyt celnie, ale ciężko, ciężko się skupić na, na tych dwóch rzeczach, jakim jest gadanie i, i granie. O fuck, nie wiem, co mnie zabiło. No ale zaraz to powtórzymy. Dobra, ja tutaj tak na Rambo piętnaście wychodzę na, na środek, nie czaję się tutaj. Widzicie, mamy gościa, za którym mamy podążać, a tak naprawdę sam poleciałem. Coś tam ci nasi goście robią, jakieś tam cele ściągają, ale tak naprawdę i tak większość roboty jak zawsze musimy odwalić my. My jesteśmy tymi z najbardziej zajebistszymi, od którego wszystko należy, od których wszystko należy. Także tak widzicie, tak wygląda mniej więcej singiel. Oczywiście jest duże zróżnicowanie, śmigamy po, po naprawdę wielu terenach naszego globu. Obsługujemy kupę maszyn, obsługujemy różne dziwne rzeczy. Praktycznie od wszystkiego jesteśmy zajebiści. Także tak prezentuje się singiel, ale myślę, że tego spodziewaliście się. Tak wygląda Modern Warfare trzy. Będziemy się widzieć w innych filmikach dotyczących innych trybów.
Tak jak mówię, ja ten tytuł polecam ludziom, którzy pod-, podobała im się właśnie Modern Warfare dwa i nie czekają na innowacje. Mimo wszystko, że ludzie po tym jadą, że mała innowacyjność, to tak naprawdę jest to dobra gra, czy tak, czy tak. No. Trzymajcie się, na razie, hej, zobaczymy się w kolejnych filmikach.